Za chwileczkę będziemy <clears throat> na granicy z Francją. A tu po prawej widzicie moje dzieło, czyli powstrzymanie odlepiającego się czujnika od szyby. Myślę, że to już pomoże. Aczkolwiek zobaczymy, co będzie rano. Wiadomo, przez noc troszeczkę wilgoci gdzieś tam podejdzie i to odpada. No zobaczymy. No. Teraz jak będę zdawał ten samochód, to tutaj przymuszę tych mechaników naszych, żeby to przylepili i ma działać. Ma działać, a nie to powiedzieli, że dlatego nie działają wycieraczki automatyczne, bo jak szyba jest wymieniana, jest zakładany zamiennik, to nie będzie działać, bo to tak jest i oni nie wiedzą dlaczego. Nie wiem, słyszałem też opinię od Maćka, że jest tam jakiś światłoczuły klej, czy nie, odpowiednia ilość tego żelu musi tam być. Nie wiem, nie znam się, no ale to ja jestem nie od tego, żeby wiedzieć, jak to przylepić, tylko od tego, żeby wiedzieć, jak to działa i z tego korzystać. A od innych rzeczy są mechanicy, którzy jak nie wiedzą, to do DAF-a telefon, ewentualnie do serwisu, ewentualnie Google i rozkminić temat, no. Prawda? A nie, że jest czujnik, który nie działa, bo szyba była wymieniana. Dobra, moi kochani, jak coś wiecie na temat, czemu nie działa, mimo tego, że jest przyklejony, a szyba była wymieniana, o, Francja za 1000 metrów, a szyba wymieniana, bo gdzieś tam kamień uderzył, no to dajcie znać. Bo nie działa co? Nie działa automatyczne wycieraczki. Jak włączę, deszcz może lać, mogę lać wodą, nie działa. I podobno ma nie działać. No. Dobra, wjedziemy, zmienimy kod kraju i się przejdziecie ze mną do Carrefoura. Ten, kto nie widział, gdzie jest Carrefour na granicy, to zobaczy. A tutaj macie, zobaczcie, do Francji wjeżdżamy normalnie, ale Niemcy nie. Oni mają tutaj oczywiście kontrole graniczne po lewej stronie, jak się do nich wjeżdża. Teraz tłumaczą to Euro 2024. Oni to tłumaczą Euro 2024, że no wiadomo, no. No ale na granicy z tym, z Polską już są dłużej te kontrole. To znowuż tłumaczyli emigrantami. <laughs> Emigrantami. Teraz się boją emigrantów. A jak pani Makrela powiedziała Willkommen, to było okej. A teraz się boją emigrantów z Polski. Jezus kochany. Świat nie zna tej hipokryzji. Dobra, to teraz tak. Tutaj sobie wjedziemy, moi kochani.
A tam dalej. Na pewno tu stoi jakiś od nas chłopak na bank. No to rzadko bywa, żeby ktoś tutaj nie stał od nas. Na ten co kombinuje, a kod chyba zmienia. No ale ile ten kod można zmieniać, panie Litwinie? No. Już miałem palca na klaksonie, jak pan Joński i Szczerba w komisjach śledczych na wyłączaniu mikrofonu. Dobra, ja sobie tutaj stanę i pójdziemy na drugą mańkę. Tylko o,
Na końcu drogi skręć w prawo, N363.
ustawimy się ładnie. Tak. Ok. I teraz tak, bach, bach, tu wyłączymy. Od razu się przekodujemy, czyli wpisz kierowca, rozpoczęcie. Jeszcze mamy Niemcy, bo tu i już mamy Francję. Dobra, idziemy na drugą stronę. Po żel do kąpieli i gąbkę do zmywania naczyń, bo zgubiłem. Także tam zostawiliśmy auto. Tam już mamy informację o Francji, tablicę. No jesteśmy w ogóle tutaj na terenie Francji już, bo tu jest przejście graniczne. Terminal z jednej i z drugiej strony. My sobie przechodzimy tutaj jak takie krówki na drugą stronę i idziemy do Carrefoura, który jest tam za tymi drzewkami. O, tu się, kochani, przechodzi. Strasznie, kurde, jest jednokierunkowa droga. Także, kurde, to jest dukt wytyczony przez kierowców. Łatwo się spierdzielić. Ale już jesteśmy na miejscu. O, tutaj też można podjechać ciężarówką, sobie stanąć i nawet chyba pauzę na noc zrobić. Aczkolwiek i tu jest coraz więcej tych ciężarówek, wam powiem, bo jeszcze tyle nigdy tu nie widziałem. I prawdopodobnie skończy się to tym, że prędzej czy później Carrefour załatwi sobie, że wjazd tutaj będzie niemożliwy przez ciężarówki, no bo jak się zjeżdżają, to nikomu to nie jest na rękę. Raz się nawierzchnia niszczy, dwa to kierowcy brudzą, śmiecą, sikają, no i jest po prostu syf. Dobra, jesteśmy, ceny, szukamy coś takiego, żeby to nie było za duże.
Ale żeby było ok. Tu jest jakiś... Co to jest? Żel pod prysznic. Dobra. 2,19. Tu jest jakiś carrefourowski. 100 ml. Takie zamykanie właśnie. I to się otwiera później, wiecie? Dziadostwo. Najlepsze są takie najzwyklejsze. No ale... Szampon, żel duszy, szampon. Co to jest w ogóle? O, to mi się zaraz otworzy, zobaczcie. Kurde, ja pierdzielę. Masakra. Ajajajajajajajaj. No nie ma nic zakręcanego. Wszystko są jakieś klik, klik, klik. A co to jest? Dusze ekstra, cytrynowy. A to cytryna pomarańcza. W sumie to mi nie zależy, co to jest, ale no, to tak w miarę. Mandaryna bio. Tak, dobra. Żel do kąpieli. Teraz idziemy szukać, moi drodzy, do... To kosztuje prawie 2 euro. Idziemy szukać czego? Gąbek do mycia naczyń. Dobra, są tutaj jakieś gąbki, ale jakieś takie strasznie drogie. No to są najtańsze. Są albo takie dwie, to ta za duża jest, albo takie po euro 45. No bo wszystko inne to 2 euro i tak dalej. Wielgachne są. Tutaj za 2,30, a tam są, o, tutaj są jeszcze tańsze, zobaczcie. No ale to są takie kurcze wielkie. Po 65 centów, trudno. Weźmiemy te, z tego się nie strzela. No i wiecie co, chyba to wszystko. Także wychodzimy z tego drogiego Carrefoura, bo niestety we Francji tanio nie jest. Naprawdę. I zapitalamy na nasz tajny parking. No bo nie, tutaj to już nie ma takich rzeczy. A jeszcze wezmę foliówkę jakąś przy kasie, żeby to wszystko gdzieś tutaj później pochować. Tutaj są rzeczy B, czyli ciastka, pieczywo. Tego nie bierzemy, kochani. Ładnie to wygląda, ale jednak nie.
Tutaj owoce morza. No, czyli to wszystko wygląda tak samo jak i w polskim Carrefourze, tylko są ceny wyższe. Jeszcze Wam pokażę piwa, które są naprawdę smaczne. Są tutaj z Alzacji, ale one są coraz droższe. Tutaj? Tak, tutaj. To są piwa Fischer. Proszę bardzo. I teraz tak, ten Fischer już kosztuje 3,09, a pamiętam, jak były po euro 80, a te niebieskie były najtańsze. On jest po euro 90, były po euro 60. Jeszcze tu brakuje jednego Fischerka koloru, ale zdrożały strasznie. Idziemy do kasy. No, także zakupy zrobione, foliówki nie kupowałem, bo nie było. Wiecie co? Powietrze jest takie duszne i takie bardzo wilgotne, mega wilgotne, jakbyśmy gdzieś w palmiarni byli. Stąd niedaleko jest kąpielisko. Jak ktoś by tutaj stanął, to można iść sobie na kąpielisko, ale zobaczcie, to jest właśnie to, że jak się pozwoli kierowcom gdzieś stawać, to będą stawać i będzie ich coraz więcej. I czasami ktoś się pyta, a gdzie stoisz, a gdzie jedziesz? A, podaj ten adres. No nie, no, nie można wszystkiego podać, bo wtedy to się roznosi. I tak naprawdę parkowka, którą ktoś tam gdzieś sobie zorganizował, staje się tak popularna, że później ktoś na przykład już nie będzie miał miejsca. Przyjedzie, a tam nagle error, wszystko pełne. A na przykład rok temu jeszcze mogło się okazać, że o każdej godzinie dnia i nocy można było przyjechać i było miejsce. Tu trzeba uważać, żeby się nie potknąć. O. Dobra, idziemy na drugą stronę. No i dobra. Jesteśmy z powrotem przy trawniku. Tu zostawiliśmy tą stronę granicy. Idziemy do auto, które nam tam stoi. Także wracając do tego, że ja nie mówię czasami, gdzie stoję, albo nie chcę pokazać, tylko dlatego, żeby właśnie taka informacja się gdzieś tam nie rozniosła. Każdy kierowca, który jeździ, ma takie swoje parkingi na czarną godzinę, które gdzieś tam ktoś mu podał, sam wygooglował sobie, znalazł. No i na tym polega ta praca, żeby właśnie mieć takie parkowki, które potrafią czasami uratować nas przed przekroczeniem czasu, ewentualnie przed wydrukiem.
Okej, ruszamy. Cała eskapada 22 minuty nam zajęła. O, ale duchota jest straszliwa. Straszliwa duchota. No wilgotność powietrza to ja czuję, jakby była z 90%. Naprawdę. Człowiek się lepi. Dobrze, że tam gdzie jadę jest prysznic. To na pewno przed snem jeszcze tam pójdę. Także co, no, na dzień dzisiejszy dużo nie przejechaliśmy tak naprawdę. No tu jakaś mucha, Franca. Ech to. Takie małe meszki są najgorsze, wiecie? No, się nie da złapać. No, upolowałem.
Jedź N363, kierunek niewskazany, przez
Chyba. No to jedziemy. Alfa Romeo. Ale staruszek. Jaki ładny. No cześć wam. Jak się obudziłem, a było to 4:30, to po prostu lunęło. Padał deszcz, no tutaj teraz tego nie widać, bo... Ale tam gdzie stałem, to szyber tak musiałem zamknąć, bo tak jakby ktoś z konewki lał na dach. Ale to trwało, ja wiem, 3-4 minuty i przestało. Teraz jeszcze od czasu do czasu gdzieś się błyśnie, ale tak to jest cieplutko, 18 stopni, bezwietrznie, także jest ok. Autostrada A35 w kierunku Strasburga. I teraz tak, 10:14, no liczmy tam 10, godzinę pauza 11. Na 11 powinniśmy być w Dijon. 377 km przed nami. Wczoraj dostałem komentarz, że to, co mówię o niemieckich autostradach, to już jest nudne. Chodzi o to, że narzekam na niemieckie drogi i tak dalej. Moi drodzy, ja jak wyjeżdżam, jadę przez Niemcy, to nie zawsze nagrywam. Dużo, nie zawsze nagrywam to samo, ale zawsze trafi się korek, zawsze trafi się jakieś zatwardzenie i ono na mnie w jakiś sposób wpływa. Na moje emocje. Czasami jestem podenerwowany, czasami jestem spokojny, czasami jestem wesoły. I w jakiś sposób podnoszę kamerę i zaczynam nagrywać, bo to widok jakiegoś korka, jakiejś sytuacji na drodze powoduje, że gdzieś tam w mojej głowie, że nagram to. I jakoś to skomentuję po swojemu. I to, że to jest komentarz negatywny na temat korka, że on jest długi, że jest z niczego, że drogi niby są bez ograniczenia prędkości, ale jednak nie da się po nich jechać szybko dla osobówką. No gdzie nie, gdzie się da, ale to jest kawałek tylko.
Że są cały czas zakazy wyprzedzania. No pewnie ja mógłbym to powiedzieć na przykład w pierwszym odcinku i później w ogóle o tym nie mówić. Ale dlaczego ja mam się na swoim własnym kanale ograniczać i pilnować i powiedzieć, nie, no ja już o tym kiedyś mówiłem, albo mówiłem w 5 odcinkach, już nie będę mówił o tym, bo komuś się to wyda nudne. Ale są osoby, które nie oglądały tamtych 5 odcinków i sobie dla nich to będzie nowość, to jest raz, a dwa, dla mnie to jest jakieś wyzwolenie się z emocji, bo ja się wygadam. A tak naprawdę to jest mój kanał, moi drodzy, i nagrywając tutaj, ja decyduję, co ja nagrywam. I teraz powiedziałem, pierwsza rzecz to jest pamiątka. Ja nagrywam to na pamiątkę. Jak kiedyś dopadnie mnie Alzheimer, to może będę jeszcze wiedział, jak włącza się tablet, telefon i uruchamia się YouTube i sobie odświeżę pamięć chociaż na 30 sekund. Dwa, to jest pomoc dla kierowców młodych i takich, którzy chcą zacząć w ogóle tą pracę. Także dla nich spojrzenie na to, że są korki w Niemczech, jak to wygląda, bo na pewno słyszeli o ształach, ale jak to wygląda i skąd się czasami bierze, że z niczego. I w ogóle te sytuacje na niemieckich drogach utrudniające życie kierowcy mogą być ciekawe. I gdybym ja miał tylko kręcić filmy dla osób, które non-stop oglądają, a za co dziękuję i oglądają każdy odcinek, no to sorry, ale naprawdę to by było bardzo trudne, bo na przykład tą trasę już też nakręcałem. Ten odcinek, tak, tą drogę, którą teraz jadę, ona już też była i ja nie powinienem tego nakręcać. To tak naprawdę, jeżeli tutaj sporo tras się powtarza, bo tak naprawdę jak jedziemy do Hiszpanii, to jedziemy jakimś szlakiem. No nie mogę jechać do Hiszpanii przez Austrię czy Włochy, żeby sobie zmienić drogę, bo będzie bardziej ciekawa. No tylko jakoś się tam jedzie jednym szlakiem, tak? Dopiero w Hiszpanii gdzieś tam na samym końcu się odbija. To tak naprawdę nagrałbym kilka filmów i bym powiedział, nie, no już teraz nie będę nakręcał, bo może o tym już mówiłem, a może tędy już jechałem i komuś się to wyda nudne. Także ja nagrywam, bo jakieś emocje są we mnie i tak jak teraz tutaj na przykład jest jakaś, nie wiem, coś tu robią służby francuskie na tej autostradzie. No dobrze, one tutaj sobie to robią. Jak ja bym teraz czuł, że muszę to w jakiś sposób skomentować, no to wyjął kamerę i bym to komentował, ale dla mnie to akurat na tą chwilę nie wzbudziło we mnie żadnych emocji, żadnego napięcia, czy nie wywołało we mnie nic pozytywnego czy negatywnego. Jest dla mnie to obojętne, dlatego teraz przy okazji tylko nagrałem, jak Jedziemy i komentuję to, co wczoraj dostałem. Także wybaczcie, ale jak się komuś nie podoba, oczywiście możecie pisać, że już nie chcecie oglądać tego, że samolot kolejny startuje, albo ląduje, albo że gdzieś widzę jakiś samolot, albo że wjeżdżam na jakiś parking, a na ten parking już przecież wjeżdżałeś tam w jakiejś trasie i jeszcze jakiejś trasie już to nagrywałeś. Ludzie kochani. Oczywiście, że tak. Wjeżdżałem innego dnia, o innej porze, były inne samochody i chciałem coś innego może przekazać, wjeżdżając na ten parking. I przede wszystkim bardzo możliwe, że tamtych filmów nie widziała osoba, która ogląda mój kanał i filmy na nim pierwszy raz. To tyle, jeżeli o ten komentarz. Szanuję go oczywiście, rozumiem w jakiś sposób, ale wy zrozumcie też mnie. Z drugiej strony ja też tutaj nie jestem alfą i omegą transportu. Doświadczenie moje, jeżeli chodzi o transport ciężki, jest 4 lata z hakiem. To i dużo, i mało. Dla tych, co jeżdżą całe życie, to będzie bardzo mało. Dla tych, co zaczynają, to powiedzą, że to jest bardzo dużo. Wszystko zależy od perspektywy. Dlatego nie oglądajcie tych filmów w taki sposób, że tutaj to się dowiecie wszystkiego tak, jak jest i koniec. Nie, bo to jest tylko mój punkt widzenia. Mój punkt widzenia. Kierowca, który jedzie obok mnie, może ma zupełnie inny punkt widzenia. Może dla niego to jest ciężka harówa, a dla kogoś innego taka jazda to jest lajtowa i w ogóle zupełnie 180 stopni myśli coś innego na ten temat. A ja myślę tak, jak myślę i relacjonuję te moje wyjazdy w taki sposób, a nie inny. Jeżeli się podoba to komuś, to dziękuję i niech ogląda. Jeżeli się komuś to nie podoba, wszedł na mój kanał i uznał, że jednak nie, to sorry. Ja nie zmuszam nikogo, żeby tutaj siedział i oglądał i poświęcał swój wolny czas. Ja wiem, że nie można każdego zadowolić i nie można do każdego widza trafić, ale powiedziałem, moim celem tutaj jest przede wszystkim nakręcanie tych materiałów na pamiątkę, bo gdyby nie ta praca, to ja bym tutaj, no, w tym miejscu może nigdy nie był.
I chcę utrwalić to. A po drugie pomóc młodym kierowcom i osobom, które chciałyby zacząć tą pracę. Bo pewnie coś z tego wyciągną. Tyle to na temat chciałem powiedzieć tego, a teraz to zaczęło padać, tak jak widzicie. Także pogoda się robi do dupy, no ale akurat na pogodę nie ma rady.